Dziś porozmawiamy o masowym rozprzestrzenianiu się tatuaży. Temat ten zaproponował nasz gość, badacz wiedzy słowiańskiej Andrzej Iwaszka. Witaj Andrzeju, witajcie. Skąd akurat taki temat? Dlaczego on jest aktualny, ten temat, i jaki to ma związek ze słowańskim światem? Dziękuję za zaproszenie. Faktycznie, moja propozycja tego tematu spowodowana jest jego bardzo oczywistą aktualnością. Wszędzie jest to widoczne, gołym okiem i zauważalne. Moim zdaniem, z moich obserwacji wynika, że dziś w Moskwie wytatuowany jest co drugi młody człowiek. Osobną rzeczą jest, kiedy nie chodziło o masowe stosowanie tatuaży i było to charakterystyczne dla określonych subkultur i tak dalej. To nie było zjawiskiem masowym. A dziś, jak spojrzysz, to stopień rozprzestrzenienia tatuaży wśród ogółu społeczeństwa. I gdy przyjrzeć się proporcjom, czyli jaką część ciała to zajmuje, to widać, że proces niestety postępuje. Co innego, jakiś mały plameczka tatuażu zajmująca skrawek ciała, a zupełnie inna rzecz, gdy wytatuowana jest cała kończyna, albo gdy zaczyna się już tatuować miejsca święte czy intymne, jak to teraz mówimy. Zaczyna się już nawet tatuować twarze. Co innego, gdy ktoś tatuuje jakieś naprawdę ważne dla niego pojęcie, a co innego, gdy jakiś tosterek, pistolet, jakieś tam pajęczynkę z pająkiem lub coś tego typu. Chcę zwrócić uwagę na ten temat i nagłośnić. To nie ukrywam, że dla mnie jest bardzo ważne, żeby moje sumienie było czyste. Ludzie to czynią z powodu swojej nieświadomości. Dlatego uważam, że trzeba uświadomić i wyjaśnić. Niech ludzie mają orientację, by potem nie mówili, że nikt ich nie ostrzegał mówić będą. Zaczną od tego, że istnieją prognozy, że za 50 lat ludzie masowo zaczną wstydzić się swoich tatuaży i zaczną nawet się oburzać, dlaczego nikt ich nie ostrzegł. Rzecz w tym, że tatuaż jest narzędziem mistycznym pochodzącym z zamierzchłej przeszłości. Czyli to ma historyczne korzenie. Oczywiście to nie jest zjawisko współczesne, to pierwsze istniejące nieporozumienie, od którego zaczynamy naszą rozmowę. Uważa się, że tatuaż jest współczesnym środkiem wyrażania siebie. A to nie tak. Tatuaże były znane już w głębokiej przeszłości. Lecz jeśli się przyjrzymy kto i dlaczego je wykonywał to ludzie mogą się trochę zdenerwować. Zacznijmy od tego, kto jako pierwszy był tatuowany na Rusi. Co jest przodkiem tatuażu? Jest nim piętno. Czyli tatuaż jest tym samym. Dokładnie tak. To, to piętno. Piętnowanie na Rusi i w innych krajach. Po pierwsze, kategorią ludzi piętnowanych były prostytutki. Jeśli przypomnieć, sławną balladą Matosa de, de Milady z trzech muszkieterów, ona ma wypaloną lilię na ramieniu. No tak, to wszyscy znają. Masowe tatuowanie na Rusi zaczęło być stosowane jako pewna metka, etykietka za czasów cara Piotra I. To, co zaraz powiem, może się wydać trochę zabawne, ale to się stąd wywodzi. Pamiętasz charakterystyczny gest oznaczający picie alkoholu polegający na uderzaniu palcami po szyi? Tak. A skąd się to wzięło? Otóż niektórzy ludzie, którzy w mniemaniu cara Piotra I zasługiwali na szczególną nagrodę, otrzymywali piętno na szyję. Dawało ono prawo do bezpłatnej kolejki w każdej karczmie. I gdy przychodzili w takim stanie, że już nie mogli nawet mówić, to żądali po cząstunku, uderzając palcami szyi w ten tatuaż. Tak, pokazywali go. Tak się tam klepali. To był jeden fakt tatuażu. Ponadto zawsze funkcjonował zwyczaj tatuowania kryminalistów. Dlaczego nadawano im piętno tatuażu? Dlaczego ich piętnowano? A dlatego, że oni poszli drogą pasożytniczą. A, żeby się wyróżniali, tak, aby ich było widać. Ich piętnowano ze względów etycznych w stosunku do innych, żeby ludzie widzieli, że noszą piętno w widocznym miejscu. Wskaźnik tego, że to człowiek, pasożyt, oszust, zabójca, gwałciciel no i tak dalej. I żeby ludzie wiedzieli, że jest to element społecznie niebezpieczny, że nie żyje on według konu ale w sposób obcy. Według innego kazu. Kaz i to nic innego jak kazyno. To sianie obcych nam wzorców, co miało miejsce w latach 90., doprowadziło do tego, że charakterystyczna dla Rusi cywilizacja w wielu aspektach została zniszczona, i naród słowiański stał się masowo przedstawicielem innej cywilizacji, innego kazu. Y, no, to się uzewnętrzniło. Dziś nikogo nie tatuuje się przymusowo. Ale nastąpiła taka moda czy fala na płaszczyźnie duchowej, aby samemu się tatuować. Nadawać piętno, jest to znak. My nie jesteśmy przedstawicielami twórczej cywilizacji słowiańskiej i faktycznie żyjemy według zachodniego, pasożytniczego stylu życia. A jaki jest sens mistyczny tatuaży? Dziękuję za to pytanie. Dlaczego nadawano piętno tym niemiłym elementom socjalnym? Czyniono to, aby ich osłabić. Już wyjaśniam, o co chodzi. Istnieją narzędzia mistyczne powodujące wzmocnienie. Jest to w pełni naturalne i normalne. Istnieją też narzędzia mistyczne, które powodują osłabienie. Jeśli bierzemy człowieka niebezpiecznego dla innych, to ze względów etycznych w stosunku do innych ludzi, twórców, trzeba tych pasożytów osłabić i założyć im pewne ograniczenie. Gdy wsadza się człowieka do więzienia, to ogranicza się go terytorialnie w pomieszczeniu lub poprzez zobowiązanie o nieopuszczaniu miasta itp. A tatuaż albo piętno, będąc w zasadzie tym samym stanowią ograniczenie w świecie niematerialnym. To jest taka klatka czy cela w świecie duchowym, z ciekawości robione eksperymenty istnieje taki kierunek, kinezjologia. Nie jestem w tym mocny, ale sympatyzuję i mam przyjaciół kinezjologów. Oni uzyskają dostęp do ciał duchowych człowieka i mogą także wpływać na system nerwowy. To dość silne narzędzie. W rękach kogoś nieetycznego może się zmienić w narzędzie manipulacji. Tak więc prowadzono eksperyment. Kinezjolog, Kinezjolog mówił pacjentowi mającemu tatuaż. A pacjent to wytrenowany osiłek. Teraz wstań, a ja będę próbować Ciebie posadzić wbrew Twojej woli. No i oczywiście to się nie udaje. On się opiera, starają się go posadzić, a on nie siada. Następnie. A ten ma na ramieniu tatuaż. Kinezjolog kładzie rękę na jego ramieniu i wykorzystuje kilka chwytów kinezjologicznych, uciskając i mówi, postaram się ciebie posadzić, a ty stój. Raz i on już siada. I sam nie może nawet powiedzieć dlaczego. Gdy położył rękę, tak, on to włączył. Ciach i usiadł, a tamten zdumiony. Stara się na drugie ramię, bez tatuażu, i ten stoi. A gdy na ramię z tatuażem, to ten od razu siada. Staje się posłuszny. Dlaczego tak? Rzecz w tym, że jeśli spojrzeć na tatuaż z poziomu duchowego, jasnowice są w stanie sprawdzić tę informację. To widzą, że w miejscu tatuażu jest czarny krater czyli przebicie przez wszystkie ciała duchowe, to tak jakby przebito dno statku. Aby statek mógł płynąć w takim stanie, to Słuchajcie to w stanie Słuchajcie. wybierać wodę. Tak więc jest to narzędzie silnego osłabienia. E, a ponadto człowiek ma na poziomie energetycznym Słuchajcie. pewien próg. Powyżej, które wiele przedzie. A to ma znaczenie? W jakim miejscu jest ten tatuaż na rękach, na nogach? Oczywiście, że tak, ale to nie jest już tak ważne, to zależy, w jakim miejscu jest to przebicie. Wiemy, ile jest system, jaki jest system czakr. Podstawowa liczba to 7, można uznać i 9, a w ogóle to po mniejszych jest więcej. Na całym ciele szacuje się 144. One są umiejscowione na ludzkim ciele i wszystko zależy od tego, w jakiej bezpośredniej bliskości, od których czakr i które z nich zostały przebite przez ten tatuaż, te czakry nie mogą działać na 100%. W związku z tym, jeśli człowiek będzie rozwijał wszystkie swoje czakry, to rozkręci wszystkie za wyjątkiem. Tej jednej, A ten punkt będzie jego słabym punktem, takim no, ścięgnym Achillesa. Wyobraźmy sobie człowieka, który trenuje wszystko z wyjątkiem lewej ręki. Im bardziej się wytrenuje, tym większym dziwadłem będzie, bo deformacja będzie tym mocniej widoczna. I niestety, jakkolwiek by to nie było smutne. To by nie zabrzmiało, jakby to nie zabrzmiało smutno w stosunku do e, naszych widzów, którzy nas oglądają, a należy patrzeć prosto w oczy i mówić prawdę, to zdają sobie sprawę, że jest to e, szokujące, rzecz w tym, że zostanie to na całe życie. Tu nasi przodkowie dopuszczali na przykład e, co samo, co zachowało się w wedyjskiej kulturze czasową aplikacją henną jakiegoś wzoru albo wizerunku na ciele. W zależności od potrzeby, to się nazywa mehendi. To jest także narzędzie magiczno-mistyczne. Dla wzmocnienia siebie, konkretnie w, w sytuacji jakiejś, człowiek mógł pomalować swoje ciało odpowiednio do danego zadania czy sytuacji. Ale gdy piętnuje się na całe życie, to sytuacja może się kardynalnie zmienić. I on już się nie przestroi, ograniczył się w manewrowaniu. Trudność polega na tym, że ludzie porażeni w ten sposób. Bo to jest realne porażenie, rezultatem jest trauma. No, mówimy to tak. Będzie to miało poważne następstwa. Dlaczego chciałam rozmawiać na ten temat? Dla mnie jest ważne, żeby moje sumienie było czyste. Ważne jest dla mnie, aby uprzedzić wszystkich, którzy mnie znają, wszystkich widzów kanału Słowiański Świat, nie jest moim celem przekonywanie kogokolwiek, ale tylko uprzedzić o tym słabym punkcie. A w czym tkwi przyczyna masowego rozprzestrzeniania się tatuaży?